Nie o to chodzi. O to chodzi. Są ileś tam takich maskotek. Są dwa sekretne. Tu takich nie ma, więc ja myślę, że to są sekrety. I są takie. Jak nie wylosuje się sekret, to myślę, że by się wylosował niebieski, bo to mój ulubiony kolor.
A najbardziej to którego byś chciała?
Najbardziej sekreta tego.
A ja bym... Wow, panie. Dajcie chwilę, bo coś mi pykło. Warzywa się wysypały. Dajcie chwilę. Don. Dobra. I którego tak serio byś chciała?
Którego? No tego.
Ale z secretów.
Bez sekretów?
No bez secretów, tak?
No to albo różowego, albo niebieskiego.
A ja pokażę, którego ja bym chciała. Secreta to ja bym chciała tego, jeśli to w ogóle jest secret. A tak to bym chciała na przykład Momo albo Sorę. Albo jeszcze na przykład Lasza. Gdybym to miała. No dobra, otwieram.
Ja też Momo i tego.
Dobra, przyjrzyj się trochę do kamerki i pokaż, kto jest satysfakcjonowany. Wyżej, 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 wyżej.
Otworzymy sobie. Tylko dajcie mi chwilę, bo ja tego nie...
I co? I co, będziesz patrzyła?
O, torebeczka.
Nie patrzysz? Patrzysz czy nie?
Nie wiem.
No nie patrz.
No nie patrzę.
Nie patrz. I pokaż mi najpierw. Pokaż.
No dobra.
No, czy to jest ten, co chciałaś?
Ale słodziak! On rusza oczkami.
Serio?
No.
Nie, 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 nie ma do niego żadnych. A, dobra.
Różoczko.
Nagrałaś już czy nie?
No to pa, pa.